Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Dragnez, a to jest siódmy odcinek z Brawl Stars. No, jeżeli lubicie Brawl Stars, gracie w Brawl Stars, to wiecie, że był update, który dodał nową postać. Sandy. Sandy. I to jest jakby co on, nie ona. No wypróbujmy sobie ją. Ja już ją próbowałam, więc wiem, jak ona działa. Jak ona się biał taka, no to wiecie, o co biega. Zadaję po 900. Taki śpiący królewicz. Dzień dobry. No widzicie nawet glut. Temu lata. Naładuję na... Patrzcie. Cyk. I widzicie? To jest jego ult. O, zobacz mnie. Shit. Tam ma wiadomo swój czas. No. Może dwa wrzucić. Uuu, patrzcie, weź mi tak, żeby mnie jakby zauważył. Kiedy sobie wyobrażam, to by na serio by było. Tak zrobię coś takiego. Łocie, panie. Dzisiaj Sandy jest fajną postacią. I na powiedzi pod ebitem, bo też był strzelec S duży, a dalej było małe literki. To jest ogólnie strzelec dużych. No i w sklepie mam dzisiaj właśnie Sandy do kupienia za 700 gemów. Widzicie, ile mam. Dzisiaj będzie taki mały opening, bo mamy 4 skrzynki i oby była jakaś postać albo Sandy. I doszły nowe tryby. Samotna gwiazda. Chodzi o to, że po prostu zabijasz brawlerów, oni się rodzą i po prostu nie jak to powiedzieć, że po prostu zabijasz, dostajesz takie gwiazdki jak przykładowo na nagrodzie i przepraszam za głos, bo jestem trochę przeziębiony. I po prostu im więcej po prostu masz pucharków, tych gwiazdek, przepraszam, to tyle przykładowo ktoś ma 5 gwiazdek, to dostajesz te 5 gwiazdek, wtedy... Kurde, ja nie umiem tłumaczyć, ludzie. Chodzi po prostu o to, zabijasz brawlerów, musisz mieć jak najwięcej gwiazdek, wtedy wygrasz. O, w taki sposób. Pokażę wam to, po prostu najlepiej <laughs> będzie, jak wam to pokażę, bo ja nie umiem tłumaczyć. No, wziąłem się ostatnio tutaj. No to tutaj fajne akurat. O, szelka. Poszukajmy jakiegoś typa w krzaczkach. No sobie to jest jakiś typek w krzaczkach.
Kotak może atakować. O, Rosa, Rosa, Rosa. Uuu, no ma ulta. Nie! Musisz mieć więcej gwiazdek. Jestem chyba teraz na minusie z tego co wiem. Mój. Chodź ta solo. Wiesz, że auto mi to okropny. Nie uciekam. Daję radę, czyli że jestem tak jakby przedostatni. Zabrałeś mi flagę, ty typie głupi. O nie! Mam 40 sekund, inaczej dednę. Bo jeszcze będę na minusie. Zabiłem. I jeżeli nikt się teraz nie zabije przez 10 sekund, to będę na plusie. Jest! Jestem chyba 2 na plusie. 0! Ale już wiecie, o co chodzi. Kurde, dobrze, że mnie nie zlagowało. No i dalej po prostu to samo. Jeszcze jest oblężenie. Zagrajmy tikiem, bo nie straci pucharków. Jezu, słuchajcie, ja grałem dzisiaj zbiorę klejnotów. Chyba z 10 meczy przegrałem. Z czego 2 na Bibi i resztę, które przegrywa na tiku. Widzimy się zaraz. Będę robił takie przerywniki między tym, bo będzie... A, film krótszy, więc nie będziecie musieli tego nudziarstwa oglądać. O, Piotrek, pozdrawiam. Jeżeli to oglądasz. Ech, mi to wkurza, że on ma tak mało ammo. On bardzo mało zadaje. A to jeszcze jeden tik jest. Ej, tikiem man! Ty potybo moja, ty. Ej, bez kitu przydałoby mi się trochę uleczyć? Idiota.
Ale nie taki szczerze mocny idiota, bo on trochę pomyślał. Patrzcie! Pomyśleli. I oni blokują. Aby jak najmniej obić. Ale dobra, obijamy, obijamy. Uuu, to było mądre akurat zagranie, to było mądre. Dobra, deadem, ale mają 50%. Że teraz będziemy kampić, po prostu, żeby nie pozwolić. Idiota! Ej, idioci to są jacyś. Ej, jak na tej ilości pucharów, to kurde nie jest, to są mega idioci. Ja to lepiej wejść, kurde, jest co, ile oni mają? 7? No, to nie popilnowaliśmy tego. I teraz wygramy to. <laughs> Naparzałem po prostu. Elo. Jej, udało mi się wygrać najgorszą postacią w tej grze. Myśli, to jest najgorsza. No, twórzę skrzeczkę. Albo co? Seriously? Miał być Sandy, nie Karl. <laughs> Dobra. Fajnie. Mamy nowego zadymiarza. Już nam 9 brakuje. Karl. Nie to! <laughs> Ale dobra, bo nie stracę pucharku, jak przegram. O Jezu, ta minuta ciszy. Testowałam go, on ma fajny, tak. Sobie pojeżdżę, ludzie! Widzieliście to? On ma bardzo fajnego ulta. No dobra, zmarnowałam, ale dobra. Co? Nie, oni zdobyli. No dobra, bo to trzeciak mnie to tam nie obchodzi. Gdzie? O, dobrze. Dobrze naparzać. A no to gdzieś. Karl? Minus Karla. O Jezu!
Nie no, bota nas zniszczyli, dosłownie. Widzieliście to? Ej, Carl jest OP. Minionek. Polak. Dobra. O, widzieliście to? Jednym botem rozwaliliśmy. Carl jest fajny. To trzeba przez. No to już mu jeszcze jedną, bo do Sandy wypadnie. Nic. Bo jak wiem, że od razu nie wypadnie z mini skrzynki, to wiem, że od razu nie ma, bo <laughs> takiego mam farta ogromnego ludzi, więc... No, to nie będzie jakiś mega długi odcinek chyba. A, zapomniałem powiedzieć, że najprawdopodobniej będzie nowa seria, nie z telefonu. Akurat będzie z komputera, tylko że troszeczkę na nie poczekacie. Nie powiem, kiedy będzie premiera, bo sam jeszcze nie wiem. Dowiemy się w trakcie. 5 hejtów. Nice! No to co? Fajnie, że trafiłem nową postać, ale to nie jest Sandy. Nienawidzę tej mapy. Ona... Patrzcie, jaki fokus niski. Dobra, lutam. Ja ledwo co żyję. Użyj ulta, jak lu. No chcę użyć ulta. Mega damage. Ej, Carl jest OP, szczerze mówiąc. O, jeszcze Carl na podstę, o cię panie. No, wierzę.
<laughs> Nie umiem jeszcze grać. Ale nieźle idzie. Angaduka, jej! Big Boxa tworzymy na koniec. No. Ej! Ja chyba zaraz zrobię challenge. Zrobię cięcie chyba zaraz i tak to wbiję do Big Boxa. Co na to? Ale troszeczkę powbijajmy razem. Nie to. Postaram się na tym odcinku robić coś takiego, że po prostu czytam historię danego brawlera i po prostu gram nim, żeby nie było tak nudno. Patrzcie, mogę zrobić coś takiego. Cyk. No i liczyłem na ile hitów. Bo... To trzeba też obliczyć, kurde. Yeah. Bo on prędzej mnie zabije niż ja. O, dostał. O, ja nie żyję. Że tak to ujmę. Tylko się uleczę. Tylko daj mi się uleczyć, typie. No i git, teraz mogę się nawalać. <laughs> Chciałem podjazd zrobić, ale nie przyzwyczaiłem się do... No, ult jest jego fajny. Ile on zadaje na sekundę? Że tak to ujmę. Super atak, obrażenie od obrotu. 400. Wow. Zostało nam 9 zadymiarzy, 1 rare, 1 z alei, 2 epików, 2 mitycznych i 3 legendarnych. No to. Lubimy Karla na piątą rangę. Najpierw zrobię teraz potem zrobię cięcie, albo nie wiem. I teraz manował. Nie wiem czemu ja się po prostu sfokusowałam na niego. Widzicie, Karl jest bardzo OP. Tylko możesz tak walnąć specjalnie w ścianę. O, cyk i się odbije. Macie dzięki temu szybciej swój... Też zrobiłem kowadełko. Młocik. Też Karl. Moja podróba! No nie. Dostał. I nie żyje. Haha, moja podróba umarła. Podrób nie przejmujemy.
Ale zaryzykowałem, bo zrobiłem podjazd. Bo zrobiłem na nim podjazd i to było ryzykowne. Fajnie, że dostaję też i nowe postacie. Jezu, co ja zrobiłem? Przypadkowo mi się kliknęło. Dobra. Pewnie wiecie, co będzie. Nie będzie coś? Nie. Jezu, co ja odwaliłem? Proszę. Nie. Chciałem sobie zostawić na super koniec. Idiota, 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 idiota. Może ja jestem idiotą? Może ulta, żeby uciec. Nie, że to mądre nie jest, ale... Jezu, to mądre nie jest, ale musiałem zaryzykować. Dobra, zabity. Widzicie, jak taka może rolować? No to jest OP. Uuu, jest Sandy! Już grałem jedną turę z Sandy właśnie. O, podjeżdżam go. Chyba będzie Sandy finał, coś tak przeczuwam. A nie, z Bibi, dobra. O, tu jest Energol. Biorę Energola i... A nie, on wziął. Ona wziął. O, tam jest pierścioneczek, biorę. Leżę to A, przegrałem to. Nie, przegrałem to. Głupio to przegrałem. Bardzo głupio. Wbijmy go, zrobię cięcie. I wtedy... Kurde, ale to będzie... Będę długo, długo grał na tego Megaboxa, bo to 500 aż. No to sobie daruję jednak, bo to trochę mi zajmie. I niestety <laughs> Sandy nie dostaliśmy, ale to dostaliśmy Karla. To co mnie bardzo cieszy. Coraz bliżej do fulla, że tak to ujmę. Teraz przeczytajmy sobie. Zabójcze piaski. Burza piaskowa zadaje teraz wrogom 200 punktów damage'a obrażeń na sekundę. Wow! Wejdę, to będzie po nich. Leonix. Szkoda, że to nie była legenda. Mam jedną, ale to jest tylko jedna legenda.
O Jezu. O, Sandy. Ktoś kupił albo wylosował. Ja się chyba wydaje, że kupił. Ja zawsze mam tego niefarta, że otwieram, że jak nowa postać wyszła, to nie. Wytopię jakąś inną. Użyję ultra jak nie, nie użyła ulta. Nie użyła ulta. Użyła jednak. Jeszcze dostała damage. Tam się. Piąta ranga, zagramy inną postacią. Szkoda, że to nie jest Sandy. Kurde. Miałem tyle skrzyneczek i jedną przypadkowo otworzyłem. Kurde, miałem kurde ciąć to, kurde to. Zapomniałem. No, przywitam się z wami, jak będzie jakaś akcja. Dobra, jesteśmy już. Mamy akcję, mamy akcję. Ty mam ulta. Dobra, zabity. A my nie chcemy marnować waszego cennego czasu, ludzie. Typa umie grać, pyta Czabi, elo. Dede! Dedem przez bombkę, nie! 6 będę. Kurde. Jeszcze jeden. My game. Oh my god. Dobra, przywitam się znowu, jak będzie jakaś akcja. Jak będzie jakaś akcja, wtedy się z wami przywitam. Mamy fajne Sandy, ludzie! Nie, spitolił. Sandy hotu! To jest mojego fojto zawalczyć, ty. Kłobito, ty. Przepraszam, bo to zapominam, że to jest on, nie ona. Bo tak Sandy, takie typowo babskie imię. Poczekam.
Albo miałem 11 parkiewów, to zrozumiałem. Zrozumiałem więcej parkiewów. I piąta ranga na Karlu. Wbita, więc nice. To wiecie, zagrałbym kurde do tych 500 pucharów, ale to wiecie, ile to jest zachodu? Teraz, jak to jest blisko wbicia? Widzimy się po przerwie. Znaczy, to tak będę życzę. Dobra, już jestem. Wystarczy, że będę przeżył. Jezu! Ja Poko nie pokochałem. <laughs> Jezu! Poko się nie nadaje na ten typ. Jest beznadziejny. Powinien być zakaz dla Poko na tym typie. <laughs> Ale bez kitu. Ty Paweł Gaweł. Pomocy. Bo się... Jestem otoczony. Jestem nie wiem, po co on się zajął Pawłem. Gawłem. Przepraszam za przezwisko, ale tak mi się zrymowało. Dawaj, montuj! Zmarnowałem ulta! Trochę pouciekam. Zagadnęło się. Znaczy, trochę kiepsko, że na nim nie ładuje ulta. I jedną. Spokojnie! Kampa tutaj. Wygrałem Poko! No, Poko ma ten plus, że jak użyje ulta, to się sam leczy. Więc to jest fajne. Kurde, jeszcze jedna gierka. No to widzimy się, jak już będę miał skrzyneczkę. Szczerze mówiąc, to się postanowiłem, że jednak będę grał, że to nagram, że tak to ujmę. A nie przerwę nagrywanko. Gram szelką. Dawno kiedy grałem szelką, bo ona jest bardzo blisko. Wystarczy, że przeżyję jeszcze jedną. Szybko, o tutaj. Łocie w lucie, panie Elo. Elo. 6 parkiłów ma. Patrzcie, jak się pobawimy.
Wiem, jest w kaca. Pomyślałem. O shit! Żem się wpierniczył. Ale chyba mamy. Mamy 17 rangę na Shelly. Nice. I wiecie, trafiłem w Spike'a? Że po prostu zagrałem chyba sobie 2-3 rundy i wtedy otworzyłem mi w właśnie Spike. Więc zagrajmy teraz Spike'iem. Na to, żeby była... Żeby powiedzmy, te 2-3 rundy zagrałem Spike'iem, żeby była legenda. A nie... Kolejny. <laughs> O, zmarnował? <laughs> Nie! Trochę dziwne. <laughs> Nie, ale to było głupie, co ja zrobiłem. Widzimy się, będzie fight. A jest jeszcze taka jedna ciekawostka. Jeżeli ktoś ma Spike'a lub gra w Brawl Starsy i ma Spike'a, to podchodźcie jak najbliżej skrzyneczek, bo wtedy więcej zadajecie. Ogólnie więcej zadajecie. Więc to jest nawet ciekawe. Taka ciekawostka ode mnie. Ja się pokampię. Nie wiem, do kogo on pisze, robił ten sojusz, ale dobra. Nie! Kurde! Dobra, widzimy się, jak będę miał jakieś takie w miarę dobre miejsce. Czyli na przykład piąte. Ludzie zostałem zawału, bo prawie umarłem od... Ty pytaj, dałem mi. Dałem mnie! Od Colta. Miałem chyba, właśnie miałem o 400 HP. Dostałem zawału. To powiedz, zajmowałem mi... Dobra, tutaj kampa. Nie wiem, po co to zrobiłem. Dobra, to daję mu. Zamalowałem energy drinka. To jest kolejny. Zadzie? Nie. 5 plus. Jestem ogólnie na 0. No się widzimy. Dobra, jesteśmy. Mam tutaj jakiegoś nieprzyjemnego typka, który mówi chotu na solo. I kolejny, no Jezu, no. Daruj to biednemu Spike'owi. To jest tylko biedny Spike.
No. Taki biedny, że aż zabił kogoś. Taki jest biedny. Widzicie? Kto ja jestem? Witajcie Polak. I jestem też zostawiam Polaków. Napiszcie w komentarzach, czy wy też jeżeli gracie Brawl Stars oczywiście. Typowa kamperka. Przejdźmy. O shit! Mogę pomyśleć, że tam ktoś może być, więc mogę zostać w tym miejscu. Dobra, to będzie dobre miejsce, to się widzi, bo to właśnie będzie to pół godziny. Słuchajcie, ja sobie te w idealnie w miejscu w tym, bo ja sobie teraz idę, po tą skrzyneczkę. Patrzę, kurde, Rico mi podjeżdża. Spoko. Zabiję go. To nagle mi Bo wyskakuje mi przed gębą i mnie zabija. Gdzie go dziewiąty był? O nie, błagam, nie się krzaki. Błagam, nie się krzaki. Wolałem już uciec niż ryzykować, że wejdzie w krzaki i mnie zabije. Więc wolałem zrobić coś takiego. Dobra. Kamil XD. No to fajno. Najgorsza będzie Shelly. Szelka. 5 plus. Jestem ogólnie na 2 plusie. To otwórzmy. Uważam, że jestem na plusie i ciekawe, czy mi coś dropnie, czy nie. Jeżeli dropnie, to będzie najfartowniejszy odcinek najfartowniejszych. Nie, nie dropnie mi. No cóż, no bywa. No, niestety. A to było na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić subika z dzwonkiem, łapki w górę. No to było na tyle. Trzymajcie się. Cześć. Hej, hej.